CRM, zadania w CRM-ie i jak zrobić zadanie cykliczne. W terminarzu widzimy sobie rozpiskę zadań dla handlowca 1. Jesteśmy teraz zalogowani na handlowca 1. Mamy zadanie takie, takie i tutaj zaczynają się zadania cykliczne, które ustawiłem wcześniej. Przeskoczymy sobie na kolejny tydzień i widać, że codziennie jest takie zadanie cykliczne. Dobrze, ale czym jest to zadanie cykliczne? No, jest to normalnym zadaniem CRM-owym typu kontakt. Dodajemy sobie, ono jest tutaj, dodajemy sobie nowe, żeby pokazać, jak to się robi. Klasycznie tak samo jak w robieniu normalnego zadania pojedynczego. Bierzemy sobie jakiegoś kontrahenta biurowiec. Zadanie cykliczne 2. Dla rozróżnienia to będzie zadanko i tutaj, gdy zaznaczamy, że jest to zadanie, pojawia nam się taki guziczek, strzałeczek w kółko. To znaczy, że możemy zamienić to na zadanie cykliczne. Jeśli chcemy codziennie albo raz w tygodniu o 10:00 coś robić, no to tak sobie zrobimy. Codziennie, w dniu powszednim, w weekendy nie muszą się nam te zadania pojawiać. Koniec cyklu po 10 wystąpieniach. Zaczynamy 16, czyli dzisiaj. Dobra, zapisujemy zadanie cykliczne. Jakaś tam treść, nieważne. Dobrze, i co nam to daje właściwie? Stworzyliśmy sobie takie zadanie. Pach, jest zadanie cykliczne. Czy to znaczy, że teraz w naszym terminarzu pojawi się zadanie cykliczne 2? Tak. Możemy sobie zobaczyć, że pojawiło się 10 zadań cyklicznych. I teraz, gdy chcemy zmienić całą tą serię, to możemy zrobić otwórz zadanie cykliczne. Klikając dwa razy na zadanie, otwieramy sobie zadanie cykliczne i chcemy zmienić je na zadanie cykliczne 2222. Zapisujemy i proszę bardzo, zmieniły się wszystkie już zadania cykliczne w całej serii. No i świetnie, jak chcemy codziennie dzwonić i zaczepiać klienta o nową ofertę, to łatwo zmienić sobie całą serię takich zadań. Oczywiście zadanie cykliczne można też stworzyć w innym przedziale, nie tylko codziennym. Możemy stworzyć sobie raz w miesiącu zadanko, albo raz w tygodniu, albo ileś razy w tygodniu, w konkretne dni i tak dalej.
I zrobimy sobie trochę inne z Alcompem. Zadanie cykliczne. O, jeszcze jedna ciekawa rzecz. Temat zadanie tygodniowe. Świetnie. Dla Alcompu. Będzie to cykliczny, tygodniowy, powtarzaj co tydzień we czwartek. Niech będzie w czwartek albo w piątek. I też tam 15 wystąpień, będzie 15 tygodni nam się robiło. Tutaj jest taki guziczek specjalny, który pozwala nam podejrzeć terminarz operatora, zobaczyć, czy on ma rzeczywiście czas na to zadanie, a możemy też po prostu zrobić piorunkiem generuj planowanie zadań i nam pokaże, czy termin jest dostępny. Jako że to jest 11:31 i zadanie nie trwa w ogóle czasu, <laughs> mniej niż minutę, no to zawsze jest dostępny. A to zróbmy sobie w takim razie tak, żeby nie był dostępny, czyli data rozpoczęcia będzie 10:00, a czas trwania, o, tak półtorej godziny. Tygodniowy w czwartek, w piątek 10. I teraz wygeneruj. I proszę zobaczyć, tutaj się podświetliło, że nie ma takiego terminu w najbliższe dwa piątki, bo już mamy zajęte zadaniami cyklicznymi innymi. Ten, który nie pasuje, możemy usunąć.
Przyjeżdżają, tam wyjeżdżam z garażu, a potem stawiam to zapas,
Tak, zadanie, na które nie ma terminu, możemy usunąć.
<laughs>
No świetnie, zapisujemy. I na terminarzu widać, powinno być widać kolejne zadanie. Zadanie cykliczne, zadanie tygodniowe w najbliższy wolny piątek 31.
No tak mówimy, ale to jest chyba moim zdaniem to jest okej, ale no to jest sensownie zostawiam to jak chcesz, to najwyżej przyjedzie. Jak się okaże, że albo nie, to
No to tyle z zdarzeń i zadań cyklicznych.
tak.
I nasza praca w CRM stała się lepsza.
Fajnie, dzięki.
Chcesz wiedzieć, ile kosztują licencje i wdrożenie Comarch Optima? Wejdź na naszą stronę optima.biuroinnowacje.pl i podlicz z nami koszt. Jeśli nie wiesz, ile licencji potrzebujesz, napisz na szybki kontakt, a zadzwonimy do Ciebie i omówimy wszystkie szczegóły.